Witajcie kochani, jesteśmy u Perysa na bazie. Mamy pieska do oczyszczenia z programów. Wszyscy są gotowi, baza wypełniona bratnimi duszami. Aż huczy, cieszą się na następnego przyjaciela, który się ukaże za chwilę tam. I wszyscy są już w napięciu.
Okay, Paris hebt seine Hand.
Perys podnosi rękę do góry, prosi o ciszę, zapanowała cisza. Simone przekazuje wizerunek pieska i Rocky. Rocky.
Rocky. Okay.
I hasło Złota Kurka. Rocky, hasło Złota Kurka.
Okay, der Ekran ist orange.
Pomarańczowy ekran się ukazał.
Okay, gut. Das Scan hat sich eingestellt. Er hat die Pfötchen zu uns liegen. So.
Ukazał się na stole tam kryształowym. Położył się bokiem, leży łapami do Perysa. Skan wyjechał spod stołu
Jetzt fängt es an zu laufen von der Schnauze aus.
i skan przechodzi od noska, zaczyna.
In der Mitte von der Schnauze stoppt der Scan.
Zatrzymał się na środkowej części nosa.
Okay, und zwar auf dem Zahnfleisch ist eine grünliche Energie oben.
Zielona energia na dziąsłach.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Paris weg.
Jeszcze nie jest aktywna, Perys ściąga chusteczką.
Jetzt läuft es weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir in der Höhe von der Augen, es läuft weiter.
Na oczach. Teraz przechodzi
Jetzt sind wir in der Höhe von der Ohren.
przez uszy.
Jetzt läuft es der Nacken runter langsam.
Przechodzi przez kark, skan.
Und da die Hälfte vom Nacken hält es an.
Zatrzymał się na środkowej części karku.
Und zwar auf der Speiseröhre ist so eine gelbliche Energie.
Na przełyku jest żółtawa energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt auch Paris jetzt weg.
Nie jest aktywna, Perys ściąga chusteczką.
Jetzt läuft es weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sieht man halt von der Vorderpfötchen die Schultern.
Przez łapki, te ramiona, czy jak to się mówi.
Jetzt stoppt es gerade wieder.
I zatrzymał się.
Und zwar auf, also
Na przedniej, na prawej łapce się zatrzymał.
am
Przedniej.
rechten Pfötchen, also der obere Teil vom Pfötchen, da auf der Muskulatur liegt ein orangefarbene Energie.
Pomarańczowa pomarańczowa.
Pomarańczowa informacja.
Die ist am Anschalten.
Tutaj na górnej części, na muskule przednia łapa, górna część.
Und die soll halt allgemein die Muskulatur von der Pfote schwächen.
I jest aktywna informacja i wszystkie ma wpływ na całą muskulaturę, osłabia w całym ciele.
Okay, gut. Also an der Pfötchen, an der Vorderpfötchen ist sonst nichts. Jetzt sieht man halt Anfang die inneren Organe.
I teraz są na organach wewnętrznych.
Auf dem Herzen ist eine gelbliche Energie.
Żółtawa energia na sercu nie jest aktywna.
Die ist nicht aktiv.
Pery ściągną chusteczką.
Okay, die hat sie weggenommen. Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt nochmal eine orangefarbene Energie.
Pomarańczowa energia jest na żołądku.
Und die ist zwar aktiv, aber die gibt immer wieder Impulse ab.
Jest aktywny program, ale oddaje takie impulsy.
Und wenn der Impuls da ist, dann soll es halt die Funktion vom Magen,
I jak jest impuls oddawany, to funkcja żołądka jest zakłócana.
das nehmen wir jetzt die Helfer weg.
I pomocnicy Perysa ściągają specjalnym odkurzaczem tą energię.
Okay, Gedärme sind frei, die Nieren sind frei, die Blase ist auch frei, das Geschlechtsteil ist auch frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Na organach tych seksualnych nie ma nic.
Jetzt sieht man halt die Wirbelsäule.
I teraz kręgosłup jest sprawdzany.
Gut, da ist auch nichts. Jetzt sieht man die Hinterläufe.
Nie ma nic.
Und zwar
Teraz są na biodrach.
da wo praktisch die Wirbelsäule zu den Hinterläufe geht, da ist nochmal eine Energie. Also so,
Energia jest rozłożona na tylnych biodrach. Pomarańczowa energia
<clears throat> ja, und die soll halt,
jest aktyw.
ja, die soll die, also von der Wirbelsäule die Wirbel schwächen da.
I jest aktywna ta energia i osłabia od połowy kręgosłupa kręgi aż do z ogonem.
Okay, gut. Die Hinterläufe sind frei
I pomocnicy Perysa ściągnęli odkurzaczem. Tylne łapy nie mają nic.
und das Schwänzchen ist auch frei.
I sprawdzili jeszcze raz ogon, nie ma nic.
Okay, das ist jetzt wieder reingefahren in der Orgonit.
I skan wjechał pod stół z powrotem.
Jetzt sitzt er gerade auf dem Kristall.
Usiadł sobie piesek na stole. Piesek to jest.
Peris zeigt ihm, dass er runterkommen soll.
I Perys wskazuje, żeby zeskoczył ze stołu, zeskoczył.
Und wir laufen jetzt Richtung Kristall.
I prowadzi go do kryształu.
Der Bass ist wieder gerade richtig laut.
No i teraz zaczęła się radość na bazie. Jest potężny taki hałas, takie dźwięki wydawane.
Jetzt legt er sich gerade vor den Kristall hin.
Cieszą się wszyscy. I położył się, Roki się położył przed kryształem.
Und es sind jetzt so richtige Regenbogenfarben, wo reinfließen.
I taka energia we wszystkich odcieniach tęczy wypłynęła, owinęła pieska i wsiąka do wewnątrz. Leży zrelaksowany. Mordkę położył sobie na przednich łapach.
Jetzt kommt gerade langsam Tommy auf uns zu.
I już Tommy wychodzi za zakrętu i oczekuje, aż energia się cofnie z powrotem.
Jetzt hat gerade die Energie aufgehört.
Cofnęła się w tym momencie energia do kryształu z powrotem.
Er streckt sich gerade.
Wstał Roki i zaczyna się przeciągać.
Und jetzt läuft er auf Peris zu.
Podszedł do Perysa.
Hat ein richtiges Lächeln auf dem Gesicht.
I taka mordka uśmiechnięta patrzy na niego i tak jakby się śmiał.
Kläfft jetzt Peris praktisch an.
Taki. I szczeka do Perysa, coś tam mu przekazuje.
Peris streichelt ihm gerade noch den Kopf.
Perys głaska Roki.
Ja. Und Tommy kläfft jetzt, dass er mitkommen soll.
Tommy dał znak, że już jest czas powrotu, połączenia się z ciałem fizycznym i prowadzi.
Jetzt laufen sie Richtung Portal.
Roki idzie za Tommy, zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy i podziękowania dla opiekunki zwierzęcia, że przekazała oczyścić z programów. Także, kochani, dbajcie o swoich malusińskich, o waszych przyjaciół. Zostańcie zdrowi. Namaste.